Witajcie kochani. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób ja przygotowuję orzechówkę. To jest piękne drzewo orzecha włoskiego, przy którym siedzę. Stare, wspaniale owocuje. I do rozrobienia orzechówki używa się całych orzechów razem z zieloną skórką. To ona właśnie zawiera naturalne herbicydy, które nie pozwalają na rozwijanie się w naszym organizmie pasożytów układu trawiennego, grzybów, bakterii, drożdży. Orzechówka reguluje działanie tarczycy ze względu na dużą zawartość jodu. Jeżeli będziemy mieli problemy trawienne, wypijamy kilka kropli naleweczki i powinny problemy ustąpić. Słuchajcie, przystępuję do robienia orzechówki. Orzechy kroję drobno. Zwróćcie uwagę, ja je bez problemu kroję. Są miękkie i w środku mają płyn. 15 orzechów skroję na pół litra wódki. Zalewam teraz orzechy alkoholem. One są przykryte. Ważne, żeby były orzechy przykryte alkoholem. Odstawiam teraz to w ciemne miejsce. Macerować będę 8 tygodni. Po 8 tygodniach zlewam do butelek i odstawiam do piwnicy. Ale ona musi stać, żeby używać ją, żeby była naprawdę taka pełnowartościowa, to ona musi stać przynajmniej rok czasu. Więc żegnam się ze swoją orzechóweczką na rok czasu.
i później będzie można dopiero już używać jako lekarstwa. Chciałabym Wam jeszcze pokazać, jak przygotowuję likier orzechowy, bo to jest dla zdrowia, a likier będzie dla przyjemności. Mam tu towarzystwo, kaczki i kury, więc na wsi mieszkam, więc jest głośno, słychać psy. Wszędzie jest dużo psów, po sąsiedzku słychać psy, moje, sąsiadów i wszystkie stworzenia. Więc zaraz biorę się za likier orzechowy. Likier orzechowy. Potrzebujemy do likieru orzechowego 5 orzechów niedojrzałych i kroję orzechy w cieniutkie plasterki. Teraz dodaję do tego wódkę. I 8 tygodni w ciemnym miejscu będę ten preparat macerować, też potrząsać i tak 8 tygodni. Po 8 tygodniach dodam, ja używam miodu. Można używać cukru, więc zrobię pół litra wody, zagotuję, ostudzę tą wodę do temperatury 37 stopni. W tej wodzie rozpuszczę miód, następnie ten miód z wodą przeleję do tych orzechów i zostawię to jeszcze w ciemnym miejscu na 2 tygodnie.
Po tych kolejnych 2 tygodniach też trzeba pamiętać, żeby to raz dziennie pójść i przemieszać. Następnie po 2 tygodniach przecedzamy już, przelewamy do butelek, wynosimy do ciemnego pomieszczenia. I tego likieru możemy też używać, jeżeli mamy problemy żołądkowe, jakieś tam dolegliwości żołądkowe, więc można sobie wypić łyżkę. Ale też będzie smaczniutki, pyszny. Tak podelektować się, słuchajcie, na długie zimowe wieczory naprawdę taki likierek będzie wyśmienity. Moi drodzy, i pamiętajcie, pracując z orzechami, zakładajcie zawsze rękawiczki, bo niestety orzech włoski bardzo, bardzo brudzi. Paskudnik jest i po prostu jest ciężko domyć ręce. To będzie wszystko. Jeżeli film się podobał, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę w górę i zachęcam Was, żebyście sobie robili takie miksturki zdrowotne, co dla zdrowia, co dla przyjemności. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam serdecznie.